Zapraszamy na Chorzowski Serwis Informacyjny. Zobaczmy skrót wydarzeń z ostatniego tygodnia.
Wynikiem trzy do jednego dla gospodarzy zakończył się mecz pomiędzy Ruchem Chorzów a Wartą Gorzów Wielkopolski, rozegrany w środę na stadionie przy ulicy Cichej. Niebiescy zdobyli przewagę nad przeciwnikami w dwudziestej dziewiątej minucie spotkania dzięki bramce strzelonej przez Łukasza Jaroszkę. Kolejne dwa gole dla Chorzowa w pięćdziesiątej pierwszej i osiemdziesiątej dziewiątej minucie zdobył Mariusz Idzik. Dawidowi Ufirowi z drużyny gości udało się pokonać bramkarza Ruchu podczas rzutu karnego oddanego w trzeciej minucie doliczonego czasu przez sędziego.
Nie mieli zbyt wielu sytuacji, ja mówię, my chcemy grać swoją piłkę. Jeżeli przeciwnik nie dochodzi do sytuacji, to, to tylko na plus. Od początku mamy pewne założenia, także staramy się je wykonywać i, i chcemy dominować nad przeciwnikiem w każdym meczu.
Na pewno naszym plusem jest to, że mamy stabilną kadrę. Kilku zawodników dochodzi, tacy, którzy stanowią jakość do zespołu, a resztę cały czas się zgrywamy, to widać na boisku, choć mogę powiedzieć, że dzisiaj trudny był rywal i, i grał też dobrze. Niektórzy się spodziewali, że to rozniesiemy Wartę, ale ja mogę powiedzieć i też pochwalić przeciwników, że, że to był ich niezły mecz.
Witam gorąco i serdecznie z jakże cudownego miejsca.
Hejnałem z wieży wyciągowej rozpoczęła się czternasta edycja Chorzowskiego Teatru Ogrodowego. Z racji obostrzeń monodram w wykonaniu Rafała Rutkowskiego transmitowany był na żywo w internecie, a za scenę tym razem posłużyła wieża wyciągowa szybu Prezydent na terenie kompleksu Sztygarka.
Pierwszy raz w życiu tak daleko miałem na scenę, bo to jest czterdzieści metrów w górę, potem żeby zejść, mam lęk wysokości, więc musiałem coś sobie przewalczyć, ale widziały gały, co brały. Przed tą edycją Sergiusz Brożek, szef imprezy, zadzwonił do mnie i mówi: jest jak jest, jest pandemia, mam taki pomysł, jest taka wieża, którą znam, bo tu występowałem wielokrotnie, ale nigdy na nią nie wszedłem. I mówi, może byś tam coś na tej wieży zrobił. No i od słowa do słowa pomyślałem, że po pierwsze jest to motyw, żeby tam wejść, po drugie, żeby przełamać <laughs> lęk wysokości, a po trzecie, żeby rzeczywiście zrobić coś, co, co na te czasy mogliśmy tylko zrobić, czyli no po prostu zrobić coś z dystansem. Stąd pomysł na ten live i cieszę się, że to, że to zrobiliśmy i cieszę się, że ci ludzie z pasją, którzy to robią, nie poddają się i to organizują i, i, i dla nich mogę wejść na wieżę.
Informacje na temat kolejnych wydarzeń w ramach Chorzowskiego Teatru Ogrodowego można znaleźć na stronie internetowej w w w kropka h t o kropka p l. Od marca w większości miast wszelkie państwowe uroczystości ze względu na pandemię ograniczone są do minimum. Podobnie było piętnastego sierpnia podczas Święta Wojska Polskiego w Chorzowie, gdzie delegacja Urzędu Miasta złożyła kwiaty pod pomnikiem Powstańca Śląskiego, upamiętniając również drugi zbrojny zryw na ziemiach śląskich, który rozpoczął się dziewiętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku.
To są daty w życiu Polaków, które, o których zawsze warto pamiętać i są to daty, Do których powiedzmy w młodszym pokoleniu, w młodszym życiu nie przywiązuje się wagi, ale im człowiek ma większe doświadczenie, im więcej przeżywa, tym bardziej uświadamia sobie, jak niektóre momenty w naszej historii były dla nas bardzo ważne.
Zakończyła się polska przygoda jedenastoletniej Seraphine z Rwandy. Dziewczynka przyleciała do Polski w marcu, by przejść operację nogi, która polegała na przeszczepieniu fragmentu kości strzałkowej w ubytek kości piszczelowej. W swojej ojczyźnie groziła jej amputacja nogi. Cała akcja została przeprowadzona dzięki determinacji Fundacji Afriquia i ich darczyńców oraz lekarzy zespołu szpitali miejskich w Chorzowie.
W wypadku Seraphine doszło do wzrostu kostnego po już sześciu miesiącach, dlatego jak Państwo pewnie widzicie, ona chodzi, świetnie się porusza. Ten zabieg był wykonany w Polsce w Otwocku przez doktora Pietrzaka. Zabieg tak naprawdę uratował Seraphine życie, bo w warunkach afrykańskich przy jej wadzie leczenie miało polegać wstępnie na amputacji kończyny. Tak naprawdę tego typu operacje wykonują dwa ośrodki, a doktor Pietrzak jest najlepszym specjalistą w Polsce z tego typu zabiegów operacyjnych, bo tylko Poznań i Otwock wykonują tego typu operacje. Zabieg zakończył się całkowitym sukcesem. Seraphine chodzi, porusza się świetnie, nie ma dolegliwości bólowych. Kość uległa reorganizacji, wszczepiła się w miejsce po ubytku kości.
W Rwandzie niepełnosprawność często oznacza wykluczenie. Dzięki przebytej w Polsce operacji dziewczynka ma teraz szansę na normalne życie. Z okna na plac to impreza zorganizowana przez Miejski Dom Kultury Batory w Chorzowie. piętnastego sierpnia na tyłach M D K u na dzieci i młodzież czekało wiele atrakcji.
Co roku organizowaliśmy święto dzielnicy Wielkie, Wielki Hajduk, ale w tym roku wiadomo, jaka jest sytuacja, więc zorganizowaliśmy animacje dla dzieci. Są warsztaty taneczne ze studiem rekreacji ruchowo-tanecznej. Mamy też jeszcze dwie animatorki, a przez cały dzień od jedenastej mamy taki hajducki przystanek i promujemy trochę gwarę śląską, bo trochę ona ucieka w tym dzisiejszych czasach.
Na kolejne podsumowanie wydarzeń w Chorzowie zapraszamy za tydzień.